Siemaneczko, siemaneczko wszystkim, z tej strony Sniki, witam was bardzo miło i bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Arenkowania. Fajnie, że jesteś, fajnie, że wpadłeś. Miło mi cię tutaj bardzo witać i bardzo serdecznie. Znudził mi się trochę ostatnio twierdza, więc banujemy twierdzę. Gramy, moi drodzy, pierwszy raz, pierwszy raz, pierwszy raz grę rankingową. Pozdrawiam Dialego, który zgodził się zagrać banim w grze rankingowej. Pierwsza moja dzisiaj próba. Zazwyczaj arenkowanie będzie prawdopodobnie ciągle w losowy sposób, nie rankedowy, ale potestujemy i zobaczę, czy może na rankowaniu dodanie banningu, doda na przy-, w sensie dodanie rankedów, e, będzie dla was pozytywne, więc dajcie znać, jeżeli byście chcieli więcej tego typu odcinków pod rank-, rankingowe gierki, więc dajcie znać łapkami w górę i komentarzami, żebym mógł się potem do tego w jakiś sposób odnieść i ocenić, czy, czy bardziej wychodzi na luzie, czy bardziej może czasem ranked, czasem nie, więc tutaj bardzo, bardzo płynnie. Gramy, moi drodzy, trochę... Gramy w Inferno. E, co ja mówię? Gramy w Nekropolię, gramy w Nikolaja. Więc żeby się przygotować, Nikolaj jest bonus do inicjatywy, tak? Skuteczna moc bazująca na ogniu. No, bardzo fajnie może to zadziałać. Wiem, że może Djalli to chcieć skontrować, ale uważam, że zobaczymy. Mam pewną wizję. Mam pewną wizję. W sumie ta wizja jest złączona z tym, co mam, więc jakby nie ruszam tego. Ciekawe, czy moja pierwsza gra rankingowa będzie przegraną gierką. E, potrzebujemy na pewno szału bitewnego. Nie wiem, czy to aż tak bardzo mi wyjdzie. Eee, szał bitewny, piekielny ogień. Mhm, dobra, pierwsza pomoc. Trochę się zastanawiam jeszcze nad pewnymi rzeczami. Magia mroku, pochłonięcie ciał. Nie zobaczyłem sobie do końca, co tam mam. Mm, nie zobaczyłem sobie do końca. Ale jest, moi drodzy, talent. Talent magiczny, który bardzo spoko może zadziałać. Dobrze. Zamko wiadomo. I dla mnie taki pomysł buildu jeszcze by zrobił może oświecenie, może siłę czarów. Może wyjść spoko. Może wyjść ciekawie. No jakby ten namiot nie jest głupim. Chociaż no trochę jest głupim pomysłem, bo co mi z, tych, z tego namiotu tak naprawdę. Chociaż... Chociaż... Chociaż ciężko powiedzieć. Rozdzierające warto mieć, mimo wszystko. Znamie potępionych jest zawsze spoko. Jest oświecenie. Mhm.
Mhm. Jakby w tym momencie, jak patrzę na to, co się wydarzyło, to, że tak to powiem, idę środek, wywalam ten namiot i robię sobie mocniejszy ten. Rzeczy magiczne w takim razie, bo to mi się zgadza bardzo mocno. Więc w taki sposób to mniej więcej planuję. Prawdopodobnie on to będzie kontrował. Yy, bardzo możliwe, że on to będzie chciał skontrować. Lecz zobaczymy, to jest pierwsza gra rankingowa. Zobaczymy, co się wydarzy. Tutaj wiadomo, liczą się punkty, rankingi i tak dalej. Ale to jest pierwsza gra rozgrzewkowa, chcę zobaczyć, bo chcę też... Bo jak będą streamy, dajmy na to z gier rankingowych, no to prawdopodobnie będziemy grać jakieś matchupy, bo to jest dość bardziej popularne i będzie łatwiej w to trafić. Mm, ale rank, a jeśli chodzi o arenkowanie, to chcę zostać albo gra rankingowa, która będzie w banningu, albo po prostu dalej na luzaku, po prostu sobie pograć banning, tak? Tak, tak gdzieś to jako tako mniej więcej widzę i to mniej więcej w taki sposób bym chciał robić. Uważam, że no wszystkie ścieżki są takie trochę memiczne po części. No nie mam tutaj takiego takiego ogromnej siły czarów, ogromnych rzeczy, które mogą mnie wzmocnić. Więc pójdę sobie tę ścieżkę i będę próbował w jakiś sposób przetrwać. Kon... Nie wiem, czy to był dobry pomysł. To jest tak oczywiste zagrania. Djalli to jest naprawdę dobry gracz. To jest bardzo dobry gracz. On na tam już gra, tak jak i ja. Ale ja to casual jestem, więc tutaj nie oczekujcie szału. Um, dobra. Chcę trochę pourozmaicać, chcę trochę coś pododawać, coś trochę pozmieniać, coś dosprawnić, coś takiego, bo, bo mam swój cel w tym wszystkim. Chcę, żeby kanał poszedł w pewien sposób do przodu. Robię co mogę, reszta tutaj już od, zależy od waszej chęci, waszej chęci wspierania, łapkowania, komentowania, udostępniania. Na to już z mojej strony co mam wpływ, to pomogę, a to nie, co nie mam, no to, no to po prostu w taki sposób będzie funkcjonować, w jaki jest tylko po prostu możliwe. Zrobię wszystko to w mojej mocy, żeby to zrobić to, co bym chciał. E, to, co bym chciał. Fajne rzeczy są. Fajną mam obronę. Dobra, bardzo fajną mam obronę. <laughs> Nie wygląda to dobrze. Nie wygląda to za dobrze. On będzie miał odporności, będzie miał wszystko, wszystko odpierał.
Mhm. Pewnie tak będzie. Ale dobrze, spróbuję wywalić całość namiotu. E, całość namiotu i, i to jest jedyna tutaj opcja, żeby cokolwiek móc e, skończyć z tym buildem. To niepotrzebnie ruszyłem, bo patrzcie, ile mi zostanie tylko. dwa tysiące golda. No inteligencja, tajemne zniszczenie, czekajcie, Lord Demonów. Wybuch many jeszcze miałby sens. Inteligencja. Imo spoko. Bardziej siłę czaru bym wolał podbić. Eee, regenerację many. Kapryśną manę mi daje. Dobra. Tak mniej więcej w tym momencie to wygląda. Bardzo dużo wiedzy mamy. Ale już wziąłem tą inteligencję, więc jakby już nic na to nie poradzę. Machiny wojenne. Mhm. Mhm. Ostatni res. Potrzebowałbym siły czarów. Serio. Ojojoj, trochę się... Dobra, magia przywołania weszła. Hmm. Średniawko, średniawko. Mistrz krwawej ziemi, tajemnice zniszczenia. Dobra, bardzo dużo siły czarów, tylko to mi nie potrzebuje, bo jakby... Jakby sama ilość many, którą ja tu posiadam, to nie będę nawet w stanie tego bardzo mocno wyrzucić. Nie wiem. Nie wiem, naprawdę nie wiem, czy, czy to zadziała. <laughs> Naprawdę mam mocne obawy, czy to, czy to po prostu będzie funkcjonować. Ciekawe się wydaje, bardzo oczywiste. Tylko czy możliwe do realizacji? No to już jest... To już jest głębsze pytanie. Mhm. Jest i nagroda czarodzieja, bardzo dobrze. Bo dzięki temu no jest już trochę tej, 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 tego wszystkiego. I jeszcze jednego poziomu z tego nie zdobędę, bo to bym potrzebował dziewięć. Um, chociaż... No i tak nie mam za bardzo co z tym zrobić. A powiem wam szczerze, że wiedza, nie potrzebujemy wiedzy więcej, bo mamy ma masakrycznie dużo, a może, a może coś wpadnie fajnego, tylko co by miało wpaść, absolwent? No i dobra, i wyszedłem tak szczerze powiedziawszy na to samo. <laughs> Tylko więcej wiedzy dostałem, więc jakby... No zdarza się, zdarza się w taki sposób, nagrywa się, więc fajnie, trochę mnie tutaj słońce przybrzmiewa. Fryzurę standardowo miałem przepiękną, pewnie wam się podoba. Dobrze, dobrze. W ogóle ciekawe, ile e, kobiet ogląda streama, w sensie odcinek, jeżeli ktoś jakaś ogląda, może dać znać, jak się e, fryzura podoba. Jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo tęga i fajna. Jest bardzo tęga i fajna. Bardzo tęga i fajna, tylko on może mi, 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 mi tym, mi tymi duchami tutaj wpieprzać się we mnie. Ale powiem wam trochę, że trudno. Zagramy bardzo w ten sposób. Pod skradnięcie many. Dobra, nie wyszło pięknie. Tutaj pozdrawiam mojego naczelnego poprawiacza buildów. Wiem, spieprzyłem. P- wiem, zdaję sobie sprawę. Jestem z tego pełni, pełni świadomy. E, pełni świadomy, może dałoby się jakieś ciekawe miniaturki dorobić do rankedów, osobne serie z rankedów. Nie, nie, zostawmy w ramach rankowania po prostu. Tylko to piszemy, że to jest ranked i, i jakby tyle. Mam jakiś magiczny też kryształ. No ta siła czarów jest naprawdę przeciętna, jak on będzie brał odporności, no to też nie będzie to jakoś diabelnie wchodzić. Nawet bym powiedział, że bardzo przeciętnie będzie wchodzić. Djalli powinien mnie skontrować, być na tyle cwany, więc tak widzę, że ta cwaność tutaj już weszła. Okej. Let's go. E, dziewiętnaście, moi drodzy, ataku. Ależ piękny atak. Ależ piękny atak, Djalli, naprawdę świetny. <laughs> Wow. Naprawdę świetny. Znakomity atak, moi drodzy. Dobra, bo to będzie potężny hirek. <laughs> dziewiętnaście ataku, gdzie ja nie mam obrony. Ale dostanę w pierdziel. No, no nie wyszło mi też, no. <laughs> Wesoło, wesoło. Dobra, ale przynajmniej dawkę emocji dodatkowa jest ranked, będzie prawdopodobnie, znaczy nie, postaram się jeszcze wygrać, ale bardzo możliwe, że będzie mój pierwszy debiut, znakomity debiut, bardzo w dobrym wydaniu. Pozdrawiam i przypominam, że w środę będzie stream z Heroesa pięć i prawdopodobnie to będą rankedy. Ten odcinek będzie wrzucony w poniedziałek, więc w taki sposób to może wyjść.
Mi się, mnie się zdaje, że to będzie potężny herek, który mnie zmiażdży, tak? Potężne są statystyki. Nie będę tutaj was okłamywał, do tego to jest jakiś mrok, jakimś szałem. Tak mnie się wydaje po prostu. Więc y, będę zgwał zniszczony. To to jak mnie strzeli z łucznictwem i z tym to po prostu... No to będzie po prostu rzeźnia, no, no nie oszukujmy się, nie? Jakby... No nie oszukujmy się, no to będzie rzeźnia. Dodatkowo jakieś inicjatywy są. Jest pierścień inwalidy, o dziwo. Obawiam się. Też mi zbije różne statystyki, chociaż tyle, że ten moral sobie jakoś zboostowałem. No, no, spokojnie. Wiem, że to może być błąd, mogłem mu ukraść. Ale zobaczymy. Rozstawia się pod wjazd, kontrolnie, bardzo dobrze z jego strony rozegranie tutaj, tego mi zbije. E, aha, nawet chodzi o tą gotowość Nikolaja bardzo dużo, no tysiąc obrażeń, no to są potężne D P S-y. No, kurwa, pojebane. Ale dobra. Szkoda, że mi go nie ściągnął do zera. No ja też co nieco biję, no bo to mimo wszystko, tylko nie wiem jak to wyjdzie. Poróbmy sobie bramy i zobaczymy co będzie dalej. <laughs> I zobaczymy co będzie dalej, no. O, żywiołak ognia, który jest odporny na ogień. Bardzo sprytne. Nie będę was okłamywał, naprawdę sprytne. Yy, bardzo dobrze będzie to działać. W tym momencie, szczerze wam powiem, tego devline'u, chociaż przyjdą mi te rzeczy. Dobra, frontline'u się boimy. Dobra. Ani tu, ani tu sobie nie wrzucę. Trochę wam powiem szczerze, że uważam, no z tym trzeba będzie coś zrobić, a w razie czego mam kryształ. Okej, ci tam weszło obrażenia, spoko. E, podchodzenie. O dziwo, według mnie uważam, że to ma sens. Bo mogą wąć płonące właśnie. Git. Ale dużo many ukradłem. Jestem przepotężny.
Aby... Ech, trochę wiecie, co chciałem zrobić. Fajnie w sumie. Na spokojnie, wbrew pozorom bramkę sobie walniemy z tyłu. Niby mi odda z kontry. Ty mi nie dolatujesz jeszcze z tym wszystkim, to spoko. Ładnie. No, <laughs> mimo pięciu jednostek jak mi oddał, że aż się popłakałem. <laughs> Że aż się popłakałem, serio. Jak, jak mi oni tu wpieprzą się we mnie, to ja po prostu serio będę, będę, będę płakał. To dokładnie. Mm, czyli ten mi strzeli. No nie za dobrze. Jak mi ten strzeli z pewnej strzały w którąkolwiek z tych jednostek, no to będzie grubaśnie. Będzie bardzo grubaśnie. Okej. Jakaś ogniste? Fajnie, ściągłem ciebie, dobrze. Paląca aura też swoje zrobi. Pra prawdopodobnie zombiak mi ściągnie go. Okej, przetrwał. Dla niego lepszą opcją będzie... Uuu, jeden, to jeden nie zabija. Fajnie, ta aura weszła. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. I ja teraz, moi drodzy... E, mimo że ten stoi, no to ten w miarę kontruje tego typa. To dla mnie bicie ciebie jest dobrą opcją, bo... Bo jak wejdą płonące, no to no mi z łapy nawet tyle potrafi oddać. I teraz tak, ty w miarę jesteś jeszcze w miarę bezpieczny. Tylko że tu mi strzeli. Tobą. Dobra. Znamy na ten moment. Paląca aura bardzo mocno weszła. Skupmy się w taki sposób. Potrzebuję bramno. Bardzo ładnie. Czy to ona ma wskrzeszenie, potem się wskrzesi. Zresztą też on ma czternaście siły czarów. Więc to też jest bardzo dobre wskrzeszenie. A oni z łapy mnie będą potężnie bić. Bardzo mocno. Ale to jest ważna gra. Fajnie, że sobie tak gramy. Jakiegoś rankeda jest trochę więcej emocji. No i to boli. Mm, bardzo boli. Ale dużo many mam. <laughs> Aż mu ukradłem. Ukradłem, porozstawiał się w miarę sensownie. Dobrze.
Może mi tam kryształ włożyć, ty mi w sumie go nie ściągniesz. Ech, wrażliwość kuli, kuli ognia. Tym odporności. Mhm, liczyłem na jakieś obrażenia, wiecie, pasywne czy coś takiego. Oj, oj, oj. Fenior. Jakby nic mi nie zginęło. Dobra, ja uważam, że w tym momencie... Dobra. Mhm. Uhuhu. Teraz myślę, że znamie potrzebuję. Tylko co z Feniksem? Dobra, ja mam jakiś pomysł. Okej, przetrwał, śmiesznie w sumie. Okej, czterech zostało. Okej, ty nie dostałeś z obrażeń. Dobra. Git. To nawet tak miało wyjść po części. Myślę tak.
Ładnie, ściągłeś go, super. Ładnie poszedłeś, bardzo ładnie. To mi się bardziej opłaca. Mhm, dobra, w taki sposób. I teraz potrzebuję... Ciebie zostawię, żebyś mi nie strzelił w tego, żeby ten mi nie wziął, więc spoko. Ja mogę w tym momencie kulą ognia walić. Jakby, nie wiem, czy ta ognista tarcza mnie nie zabije. Dobra. Wiecie, o co mi chodziło, nie? Ładnie. O dwieście czternaście, no trochę walnie. Ajajaj. No to mnie rozegrałeś, przeciwniku. Toś mnie zaskoczył. Toś to się zaskoczył. No to było dobre zagranie z twojej strony. Bardzo ładnie. Nie no, te dziewiętnaście ataku to jest po prostu masakra, ale... Ale ciekawa gra, mimo wszystko. Tu, tu, ale tego nie przemyślałem, że on tak mi, mi zrobi. Mogę bardziej właśnie nim w sumie tu stanąć, tam się cofać w razie czego, żeby potem skrzesić. Ma to sens. Uciekłeś przed, przed mordercami. Hejścik poszedł, żeby częściej mnie bić, zrozumiała sprawa. Nie mam za bardzo many, żeby cokolwiek robić. Ale muszę cię bić po prostu, bo nie ma innego wyjścia za bardzo. Dobra, poleciałeś tak. Okej, czar odparty. Teraz się robią problemy, bo on ma tych strzelaków. Nie jestem w stanie za bardzo cokolwiek z nimi zrobić. E, głębokie zamrożenie. Mogę łańcuchy błyskawic zrzucać. E, to też nie jest jakoś potężne. Głębokie zamrożenie trzysta dziewięćdziesiąt. To jest tyle, co bez różnicy.
Dobra. Mhm. Spoko. Mhm. No nie mam za dużo wojska. Ale bałem się, że większe lanie dostanę. Wiadomo, on ma jeszcze wskrzeszenie i tak dalej. Ja mam nieskończącą się liczbę many. No, no nie wyszedł mi do końca ten build. Przyznaję się z siłą rzeczy, że Tank Szał miał rację. W pod komentarzem ma rację, że um, bardzo fajnie, mądrze zagrane. Potężny, potężny atak. Naprawdę jestem dumny z jego ataku tutaj. Dobra, muszę się trochę z many wycackać. Dobra, to i tak bez różnicy. Ładny, ładna gra. Nie wiem, czy wam się podobała, ale mnie się osobiście spodobała. I ciekawie wyszła. Próbowałem dzielnie walczyć z taką ilością ataku na nekropolii, to, to jest, uwierzcie mi, trudne. Jakby miał, no nie wiem, te dwadzieścia sił czarów zamiast dwanaście, to prawdopodobnie bym to mógł wygrać, bo nie zostało mu tego dużo. Tylko po prostu większe obrażenia jakby wchodziły, nie? W taki sposób bardziej. W taki sposób bardziej. W taki sposób bardziej to wszystko jest problematyczne. No cóż. Cóż, trudno się mówi, żyje się dalej, a to mi bez różnicy. No i wiadomo, że ci są odporni na ogień. I no to też jest bardzo duży minus. Ale Feniks się poświęcił, nie? <laughs> Ładna gra, dzięki Djalli za giereczkę. Mam nadzieję, że wam się gra rankedowa podobała. Czy, czy Nexta chce grać? E, e, dzięki. Czy Nexta? Myślę można. Myślę można. Kolejnego rankeda sobie zagramy. Fajna gra była. Dzięki Djalli za grę rankedową pod banning. Wszystkim oglądającym dziękuję za przybywanie, za wspieranie, za udostępnienie, lajkowanie i mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!